Witam wszystkich serdecznie na naszym kanale Paula i Lara. Dzisiaj mam do omówienia wzór z gazetki, z internetu go ściągnęłam, w sumie bardzo fajny. Jest to taki wzór ażurowy, który bardzo ładnie się prezentuje na chustach, szalikach, takich lekkich sweterkach. Mam już tutaj zaczętą robótkę właśnie tym wzorem ażurowym. Będzie to taka chusta trójkątna. No jeszcze trochę trzeba tutaj dorobić, mniej więcej tak drugie tyle, ale jest ona wykonana właśnie takim fajnym wzoreczkiem. Tu akurat jest tak włóczka moherowa i to będzie taka chusta no, na zimę, że tak powiem. Ale jeżeli zrobimy to na przykład z cienkiej bawełenki albo z tych włóczek takich kolorowych, tak, co przechodzą takimi różnymi cieniami, cieniowane, no to też bardzo ładnie ten wzór będzie się prezentował. A dzisiaj pokażę na początek, jak po prostu zrobić ten wzór, żeby go opanować, a w kolejnym filmiku pokażę, jak tym wzorem zrobić, rozpocząć taką chustę trójkątną. Nabieramy, tak jak pokazane jest na rysunku, 26 oczek. Ja już tu nabrałam wcześniej te oczka. To była ta nasza lewa strona i przerobiłam pierwszy rząd oczkami lewymi. Następnie cały ten wzór będziemy robić oczkami prawymi. I zaczynamy <clears throat> właśnie z pierwszego rzędu. Mamy do przerobienia 5 oczek prawych. Przerabiamy je na prawo. Pierwsze oczko zdejmujemy i robimy na prawo. Już mamy jedno oczko zdjęte, 4 przerobione. I teraz mamy do przerobienia dwa oczka razem oczkiem prawym. Czyli łączymy dwa oczka razem, a następnie robimy dwa narzuty. Czyli robimy dwa oczka razem, przerabiamy i z tej oto nitki, tutaj pomiędzy oczkami, tutaj mamy tą niteczkę, musimy zrobić dwa narzuty. I jak je robimy? Wkładamy tutaj drut, przyciągamy nitkę, A drugi narzut robimy w ten sposób. Wkładamy drut od tyłu i przyciągamy znowu nitkę. I mamy dwa narzuty zrobione. I teraz zgodnie z rysunkiem robimy dwa razy oczka razem i podwójnie, czyli raz, dwa razy, jeden raz dwa oczka razem i drugi raz dwa oczka razem. Przerabiamy dwa oczka, przerabiamy razem i dwa oczka przerabiamy razem. To mamy dwa, o, tutaj mamy dwa nasze narzuty i dwa podwójne oczka przerobione razem. Następnie mamy znowu do zrobienia dwa narzuty. Z tej oto nitki przyciągamy, robimy jeden narzut, a drugi narzut drut wkładamy od tyłu i przyciągamy niteczkę. I mamy te dwa narzuty tak zabezpieczone, czyli zrobione dwa, można powiedzieć, że dwa oczka zostały zrobione z tej niteczki. I następnie znowu według rysunku robimy dwa oczka razem, przerabiamy. Raz przerabiamy i drugi raz. To mamy dwa razy oczka przerobione, dwa razy. I znowu robimy dwa narzuty, czyli wkładamy tutaj drut, przyciągamy nitkę i drugi raz wkładamy już od tyłu i przyciągamy też niteczkę. Następnie znowu przerabiamy razem dwa oczka, razem i dwa oczka razem. Dwa razy to robimy. Czyli zasada jest taka. Dodałyśmy dwa oczka, zmniejszyłyśmy dwa oczka. I cały czas robimy w ten sam sposób. Teraz mamy znowu, dodajemy dwa oczka, czyli dwa narzuty w ten sposób. I teraz już na końcu robimy tylko jeden raz zmniejszenie, czyli raz robimy dwa razy oczka razem, tak jak tu jest też pokazane na schemacie. Zaczynałyśmy się z jednego zmniejszenia, czyli przerobienia dwóch oczek razem, to było jeden raz i kończymy tak samo, też jeden raz, nie tak podwójnie jak tu było po środku, tylko jeden raz. I teraz oczka prawe do końca. I zamykamy Oczkiem lewym. O tak. No i tu porobiły nam się takie właśnie dziureczki. Następny rząd robimy, czyli rząd parzysty, robimy cały oczkami lewymi. Oczkami lewymi, czyli będzie zasada taka, że prawą stronę robimy oczkami prawymi, lewą stronę oczkami lewymi. I te narzuty, które były tu zrobione, podwójne, też przerabiamy oczkami lewymi. Wszystko lecimy tak na lewo. Już troszeczkę będzie widać tutaj początek tego ażuru. Dobrze. Teraz mamy prawą stronę robótki. Już mamy tutaj te dziureczki porobione. I wracając do naszego schematu, mamy teraz, tu się pomyliłam, bo tu powinno być tu powinna być trójka, piątka, siódemka, dziewiątka. Tak jakoś mi program źle to ustawił, ale w każdym razie tu jest teraz ta strona prawa i robimy cały rząd oczkami prawymi. Przerabiamy, czyli tą na prawo, a lewą stronę robimy oczkami lewymi. Przerobiłam ten oto rząd oczkami prawymi i lewą stronę oczkami lewymi. I teraz jesteśmy w tym miejscu. I mamy do przerobienia, jedno oczko zdejmujemy i dwa oczka prawych robimy, bo ten ażurek musi nam się teraz zrobić w tych miejscach, tak po środeczku. Tu, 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 tu i tu. Czyli robimy to tak. Pierwsze oczko zdejmujemy, dwa oczka prawe i teraz mamy do przerobienia dwa oczka razem, ale tylko raz je przerabiamy razem. Tak. I robimy dwa narzuty. Tak samo jak było to wcześniej, czyli raz z jednej strony, raz z drugiej strony i teraz dwa oczka razem, raz przerabiamy i drugi raz.
I teraz to już widać, że tu, gdzie były robione narzuty, mamy teraz przerobione oczka razem, czyli raz przerobiony i drugi raz. A narzut już jest tutaj kolejny zrobiony, jakby tak po ukosie będzie to wyglądało. I teraz znowu robimy narzut jeden, narzut drugi i przerabiamy oczka, dwa oczka razem. Raz przerabiamy i dwa oczka razem drugi raz przerabiamy. I teraz robimy dwa narzuty. Raz i dwa. Znowu dwa oczka razem i drugi raz dwa oczka razem. I z tej niteczki robimy znowu dwa narzuty, czyli raz i dwa. Dwa oczka razem, dwa oczka razem i kolejny raz dwa oczka razem. Teraz znowu dwa narzuty. Albo czasami w gazetkach piszą, że przerabiamy dwa oczka z jednego, robimy dwa oczka, robimy z jednego. No to już różnie to czasami jest nazywane w opisach, ale dla mnie wygodnie, że po prostu robimy dwa narzuty tym oto sposobem. I na końcu robimy dwa oczka razem i już tylko jeden raz przerabiamy podwójnie. I teraz oczko prawe, oczko prawe i zamykamy rząd oczkiem lewym. I wyszło nam coś takiego, już to nieco widać, że tak na przemian te oczka, tutaj te dziurki wychodzą tak, tyk, tyk, w ten sposób. I następny rząd przerabiamy oczkami lewymi. Teraz jesteśmy w tym rzędzie i ten rząd znowu robimy cały czas oczkami prawymi na prawo, a następny rząd oczkami lewymi. Teraz jesteśmy w tym rzędzie i robimy tak jak rząd pierwszy, czyli oczka, te narzuty dodajemy teraz tu. Tak? Czyli to przerabiamy oczkami prawymi i tu będziemy dodawać narzuty. Tu było jedno oczko zdejmujemy, cztery oczka prawe.
To tak, raz, dwa, trzy, cztery i dwa oczka przerabiamy razem, ale przerabiamy razem tylko raz. I teraz z tej oto niteczki znowu robimy dwa narzuty. Raz i drugi narzut, dwa. Dwa oczka razem przerabiamy. Raz i drugi raz przerabiamy razem. I znowu robimy tutaj narzut. Raz i narzut dwa. I znowu dwa oczka razem. Raz i drugi raz, dwa oczka razem. Już widać co nieco coraz więcej. I mamy tutaj tak na przemian właśnie ten ażurek. Znowu robimy narzut, czyli wkładamy drut, przeciągamy nitkę, a teraz drugi raz wkładamy już drut od tyłu robótki i przeciągamy nitkę. Tak, i one nam się trzymają dobrze. Znowu robimy razem, przerabiamy i drugi raz razem. Teraz robimy dwa narzuty i już przerabiamy dwa oczka razem, ale tylko jeden raz. I teraz oczka prawe. Łączymy oczkiem lewym i wychodzi nam taki wzór. Następnie robimy cały rząd oczkami lewymi, czyli teraz oczka lewe, potem znowu oczka prawe, to będzie już ten rząd, cały oczkami prawymi, potem znowu lewymi, czyli mamy teraz do przerobienia lewe, prawe i lewe, trzy rzędy do zrobienia. Teraz jesteśmy już w tym miejscu, będziemy robić ten rząd i to już mamy, już bardzo dobrze widać, jak nam ten ażurek wyszedł. Mamy raz, dwa, trzy, czyli raz, dwa, trzy rzędy ażurowe przerobione. I to tak wychodzi tak na przemian. Tak? Bardzo fajny wzór, bardzo prosty. W wielu rzeczach da się go zastosować, także bardzo mi się ten wzór podoba. Dobrze, i teraz robimy ten rząd ostatni. Tutaj będziemy go przerabiać, żeby już ten ażurek nasz dokończyć. Mamy tam 3 razy oczka prawe. Dobrze. Tak, i teraz robimy Robimy tak, o tak, robimy. Raz, dwa oczka razem przerabiamy, ale przerabiamy tylko, zaraz, gdzieś ja się tutaj machnęłam. O, tu, bo tu się machnęłam, bo tu trzeba było, o. Jedno oczko zdjęliśmy i dwa przerobiło się razem i w tym miejscu trzeba robić, o, teraz dwa oczka razem. Jak się pomylimy, to zawsze warto po prostu spojrzeć tutaj jakby na początek, bo to widać, gdzie te narzuty powinny nam się zaczynać, prawda? O, centralnie. Teraz z tej nitki przyciągamy dwa narzuty. Bo jeżeli zaczniemy te oczka zmniejszać, przerabiać razem wcześniej lub później, to nam się ten wzór po prostu rozjedzie, a to trzeba właśnie robić w odpowiednim miejscu, żeby to było tak równiutko wszystko. Czyli dwa oczka, dwa narzuty przerobione, następnie dwa oczka razem, raz i drugi raz przerobione. Teraz robimy dwa narzuty, raz, drugi raz, następnie dwa oczka razem i drugi raz dwa oczka razem. To już wychodzi tak. Powinno być to nad tym, to nad tym, żeby no się tak wszystko równolegle układało. Teraz znowu dwa oczka, dwa narzuty robimy. Teraz dwa oczka razem przerabiamy, dwa narzuty, dwa oczka razem. Robimy luźno, nie ściągamy tego, żeby to tak wychodziło właśnie takie luźne, nieścisłe. No, ażuru się nie robi ciasno. Znowu dwa oczka, dwa narzuty przerabiamy i dwa oczka. Teraz już na końcu raz. Dwa oczka przerabiamy razem, ale tylko raz. I dwa oczka prawe. Dobrze. I teraz jak zwykle cały rząd oczkami lewymi, następnie cały rząd oczkami prawymi. W sumie próbka już będzie zakończona. I już mamy dokończoną naszą próbkę. Wzór ażurowy. Tak oto wygląda.
A tak wygląda to w chuście. To jest troszeczkę grubsza włóczka, więc troszeczkę to inaczej wygląda. Ten wzór bardziej widoczny, wyrazisty, no a tu jest taka delikatniejsza. Na kolejnym filmiku, jak już dokończę tą chustę, to pokażę, jak z tym wzorem właśnie zrobić taką trójkątną. Ale to jeszcze chwilkę trzeba nad tym popracować.